Już w najbliższy weekend, szóstego siódmego czerwca w Siewierzu na Błoniach Zamkowych odbędą się już pięćdziesiąte trzecie Dni Ziemi Siewierskiej. W sobotę zaczynamy o godzinie czternastej zbiórką przed Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu, a o czternastej trzydzieści ulicami miasta przemaszeruje na Błonia Zamkowe kolorowa żakinada, w której będą uczestniczyć uczniowie szkół, przedszkoli oraz wszyscy, którzy chcieliby w tym dniu bawić się razem z nami. Zaraz po dotarciu na miejsce imprezy odbędzie się jak co roku uroczyste otwarcie obchodów Dni Ziemi Siewierskiej i przekazanie kluczy do miasta Żakom. Chwilę później zapraszamy na artystyczną scenę młodych, czyli występy tych wszystkich młodych artystów, którzy razem z nami będą uczestniczyć w Żakinadzie. Będą to reprezentacje wszystkich placówek oświatowych z terenu gminy, które zaprezentują się we własnych programach artystycznych przygotowanych właśnie na tą okoliczność. Zaraz po występach młodych artystów zapraszamy na minimaraton Zumby, w której mogą uczestniczyć wszyscy zainteresowani tą dziedziną. Będzie można również podziwiać pokazy tańca towarzyskiego, jak również występ młodzieżowej grupy tańca nowoczesnego A T G Crew. O osiemnastej trzydzieści zapraszamy na koncert grupy Kraków Street Band, którą Państwo znają między innymi z programów tele-, telewizyjnych typu Talent Show. Gwiazdą sobotniego wieczoru jest znany i lubiany kabaret Paranienormalni. Po występie kabaretu zapraszamy na dyskotekę pod gwiazdami. siódmego czerwca niedziela jest dniem typowo koncertowym. Zaczynamy o godzinie szesnastej występem nasze, naszego rodzimego zespołu rockowego Heteromagnes. Na siedemnastą zapraszamy na występ Mariusza Kalagi w muzycznym koktajlu szlagierów. O godzinie osiemnastej na scenie pojawi się zespół znany w szczególności młodzieży, który nazywa się Cała Góra Barwinków. O godzinie dziewiętnastej zapraszamy na kolejny koncert naszej rodzimej, można powiedzieć już gwiazdy, która nie tak dawno podpisała umowę ze znaną, y, wytwórnią płyt, a jest to nikt inny jak grupa wokalna Sonitus. dwudziesta trzydzieści to godzina zero, w której wystąpi niedzielna gwiazda wieczoru, a będzie nią wszystkim znany zespół N A. Zaraz po koncercie tradycyjnie zapraszamy na profesjonalny pokaz sztucznych ogni. siódmego czerwca zapraszamy również naszych najmłodszych mieszkańców gminy, ponieważ przygotowaliśmy wiele atrakcji z okazji Dnia Dziecka. Będą dmuchane zjeżdżalnie, zamki, będzie mobilna sala zabaw Rajtobus, a także minitor z samochodzikami z napędem elektrycznym. W ramach imprez towarzyszących zapraszamy również piątego czerwca, czyli w piątek, na ósmy piknik rodzinny, który odbędzie się w Wojkowicach Kościelnych przy remizie Ochotniczej Straży Pożarnej. Wszystkich amatorów sportów zapraszamy również na różnego rodzaju turnieje, między innymi czwarty turniej Tenisa ziemnego o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Siewierz, a także obydwa dni na zawody wędkarskie nad Zalew Przeczycko-Siewierski na Nabrzeże Tuliszów. O godzinie dziewiątej w niedzielę odbędą się również miejsko-gminne zawody sportowo-pożarnicze Ochotniczych Straży Pożarnych, które będą miały miejsce na stadionie sportowym w Siewierzu. Tradycyjnie na zamku będą odbywać się pokazy walk rycerskich oraz strojów dawnych. Zapraszamy do świętowania z nami pięćdziesiątych trzecich Dni Ziemi Siewierskiej.